Najważniejszy rekord, czyli rekord frekwencji, ilości osób. To jest najważniejszy parametr tej imprezy, czyli ile osób przepłynie, najbardziej nas interesuje. W zeszłym roku pobiliśmy rekord sprzed 2 lat, było 141 osób, natomiast w tym roku zgłoszeń już jest grubo ponad 200 osób. Ta ostateczna liczba będzie oczywiście podana dopiero jutro, dlatego że na dzień dzisiejszy część godzin zarezerwowały instytucje, kluby, szkoły i mniej więcej wiemy, ile osób będzie, szacowały, natomiast to nie są precyzyjne dane, więc w tej chwili mogę powiedzieć tyle. Będzie ponad 200 osób, natomiast każdy wynik powyżej 141 nas raduje po prostu. Tylko ze względów statystycznych liczymy ilość przepłyniętych kilometrów, basenów, metrów, po prostu dla zabawy. Natomiast to nie jest główny parametr i cel tej imprezy. My oczywiście chcielibyśmy, żebyśmy jak najwięcej przepłynęli. Nie do końca zawsze jest związek pomiędzy ilością a prędkością. Bywa różnie, tu liczymy się z każdym wynikiem, natomiast tak jak mówię, zachęcam wszystkich w przyszłości do wzięcia udziału w tej imprezie. Chcę, żebyście Państwo nie mieli obaw, że zaniżycie wynik, wręcz przeciwnie, każda osoba się liczy i tak naprawdę wynikiem tej imprezy jest ilość osób. Pływanie jest fantastycznym sportem, pływanie łączy i to jest przekaz tej imprezy.